Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii mamy kontynuację z wczoraj. Ja dzisiaj, kochani, widzę Jezusa, który pośród tego grona przewodników świątynnych, On szuka zaginionej owcy. Ja chcę widzieć ten obraz Jezusa, który szuka tam, gdzie inni już nie szukają. Jezusa, który właśnie dzisiaj podejmuje tą naukę, mówiąc w przypowieści: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź dzisiaj i pracuj w mojej winnicy. I pierwsze dziecko, pierwszy syn odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Drugi uczeń, drugi nie uczeń, tylko syn powiedział: nie chcę, ale później opamiętał się i poszedł. I konkluzją tej właśnie nauki, krótkiej, krótkiej myśli, homilii Pana Jezusa jest to, że celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Bożego. Celnicy, nierządnice, grzesznicy, którzy dają sobie szansę, którzy są zapalczywi na Królestwo Boże, którzy w pierwszym momencie z tytułu opinii o nich krążących, o celnikach, o grzesznicach i grzesznikach, kochani, o tych wszystkich, którzy może z pozoru, którzy już z wyglądu byśmy odrzucili takich ludzi, z tytułu wykonywanego zawodu. Celnicy byli odrzucani, żołnierze, sadyści, no właśnie nierządnice, to już wiadomo, o co chodzi, że z natury poprzez sposób postępowania i życia oni odrzucali Królestwo Boże. Tak ich widzieli starsi, uczeni w piśmie, faryzeusze, ci sprawiedliwi w oczach większości ludu wybranego. Ale Jezus mówi, przytaczając tą dzisiejszą przypowieść, że to właśnie oni pierwsi wchodzą, bo właśnie oni przez sposób swojego życia, przez czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat życia żyli w grzechu i teoretycznie skazani na piekło, teoretycznie skazani na brak nawrócenia, ale oni pierw wchodzą do Królestwa Bożego, bo oni przez całe życie mówili: nie chce mi się, nie chcę, odrzucam, nie chcę pójść za wiarą, ale ostatecznie w ostatniej chwili jakby nawracają się i idą. A ci, którzy przez całe życie mówią tak, Panie, Panie, kłaniają się Bogu, okazuje się nagle, że oni w większości mówią potem, znaczy nie, może nie tyle mówią, co po prostu czynią, że nie idą, że nie idą w stronę Boga, nie wybierają Królestwa Bożego. I dzisiejsza ta nauka Właśnie ma nas postawić do pionu nasze serca, nasze sumienia, abyśmy sobie zadali to pytanie, jak ja składam obietnicę, to jest idę, Panie, idę się pomodlić, postanowiłem pójść do spowiedzi, zrobiłem rachunek sumienia, a potem jakieś okoliczności zewnętrzne spowodowały, że przekładam to na następny dzień, na następny tydzień, odkładam modlitwę, odkładam spowiedź, a może dzisiejszej niedzieli nie pójdę do kościoła, nic się nie stanie. Kochani, w duchowości to jest tak, że jeżeli przychodzi taki moment, kiedy w sercu decydujesz, najpierw idę tak, a potem mówisz nie, bo coś tam, bo jakieś inne powody i wynajdujemy milion może sposobów, żeby, żeby nie zrobić tego, co jest we wcześniejszym postanowieniu i w opinii dobre, to, to pochodzi po prostu od diabła, od szatana, że odwodzić się od dobrych pomysłów. Nie pozwólmy na to, żeby w naszych sercach pojawiało się najpierw dobre pragnienie, idę, chcę zrobić, chcę pójść do Królestwa Bożego, a potem po prostu postawą swoją daję świadectwo, że, że nie zrobię tego. Bo celnicy i grzesznicy, bo ci, którzy z góry są wcześniej spisani, straceni, ocenieni, zaszufladkowani, to oni pierwsi idą do Królestwa Bożego. Żebyśmy się, moi drodzy, nie zdziwili, kogo tam spotkamy. Niech nas Bóg błogosławi na ten dzisiejszy dzień, niech ustrzeże naszego myślenia, naszego mówienia, naszego działania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ksiądz Filip Pięta, misjonarz Krwi Chrystusa. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam na ten dzisiejszy dzień.